dwunastego grudnia. Ten dzień dla mnie osobiście jest niesamowicie ważny. Pozwolę sobie tutaj na odrobinę prywaty i chcę serdecznie pozdrowić Lucjana Porzezińskiego, mojego rodzonego ojca, który siedemdziesiąt pięć lat temu przyszedł na świat. Tato, super, że jesteś. dwunastego grudnia, wiele kilometrów stąd, w meksykańskiej Guadalupe, objawiła się po raz pierwszy Juanowi Diego Matka Boża. To objawienie, dziś znane na cały świat, sprawiło coś nieprawdopodobnie yy, doniosłego. Nagle poganie, Indianie, ludzie, którzy wierzyli w różne tajemnice z religie, czy to azteckie, czy Inków, czy bogów słońce i księżyce, gwiazdki i co tam jeszcze, bez miecza, bez pięści, całymi wioskami, całymi grupami się nawracali. Dokonał się cud na tym wzgórzu Tepeyac w Mexico City dzisiejszym. Popatrzmy zatem, jakie słowa na ten dzień przynosi nam Ewangelia. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Kiedy schodzili z góry, uczniowie zapytali Jezusa: czemu uczeni w piśmie twierdzą, że najpierw musi przyjść Eliasz? On odparł: Eliasz istotnie przyjdzie i naprawi wszystko, lecz powiadam wam, Eliasz już przyszedł, a nie poznali go i postąpili z nim tak, jak chcieli. Taki Syn Człowieczy będzie od nich cierpiał. Wtedy uczniowie zrozumieli, że mówił im o Janie Chrzcicielu. Ten fakt, że niezależnie jakie znaki dostaniemy, i tak jesteśmy ślepi dobrze jak na jedno oko, a bywa, że i całkowicie. To jest prawda, która dotyczy nie tylko faryzeuszy przed laty, ale nas tu w dwudziestym pierwszym wieku w samym centrum Europy. Ten dwunastego grudnia przed laty to przyjście Guadalupany, jak mówią o niej Meksykanie, było kolejną próbą ratowania nas z naszych niedowiarstw. Fatima, Gietrzwałd, Lourdes, La Salette. Można powiedzieć, w tych wszystkich miejscach Maryja woła z mocą. Uwierzcie wreszcie. Pokuty, pokuty, pokuty. Różańca, różańca, różańca.
Dostaliście wszystko na tacy. Co się z wami, z nami dzieje, że tej tacy nie tylko nie zauważyliśmy, ale jeszcze łokciem ją strącamy. Dlatego dobrze, że jest ta, którą nazywamy i matką, i królową.